No siema, z tej strony Emka i dzisiaj przedstawię wam trochę bardziej informacyjny filmik. No i oczywiście przeproszę za tak bardzo długie nienagrywanie. No wiecie, testy i w ogóle szkoła, treningi, nie ma czasu, żeby tak wszystko ogarnąć. No dobra, do szczegółów przejdziemy dalej. Zaczynajmy. No więc przede wszystkim chciałem zapewnić, że będę częściej nagrywał. Czekajcie, tutaj lepsze światło, żeby było. Że oczywiście będę częściej nagrywał. Będę na pewno starał się o wiele częściej nagrywać, jeśli znajdę czas i temat odpowiedni. No i moje filmiki od teraz nie będą tylko o kostce. Będą także o let's playach, nie wiem, o różnych challenge'ach, trochę o piłce nożnej, będzie parę unboxingów. No więc jeśli nadal podoba Ci się taki motyw kanału, taki ogólny, to możesz zostać, ale jeśli wolisz bardziej coś o kostkach, no to oczywiście będę nadal wrzucał te kostki, ale troszeczkę rzadziej. No i to tyle z tych ważnych informacji. Chciałem tylko tak oznajmić, że nie umarłem. No i to tyle. Na razie.